Mam grę, która według was będzie fajna. Możliwe. Nie wiem, czy to Critical Ops, Dragon City, Minecraft, Five Nights at Freddy's dwa czy Goat Simulator. Ale Goat Simulator. Nie będzie dzisiaj FNAFa. <laughs> No chyba, że Goat nie będzie działać. To wtedy będzie FNAF. Ale jak zadziała, to z miłą chęcią nagram FNAFa. No dobra, działa. Nie będę musiał FNAFa nagrywać. No chyba, że coś się spieprzy. Mm-hmm. Loading. Mam tylko siedemnaście procent. Ktoś, to, kto siedzi obok mnie, będzie to widział na żywo. Nie będzie musiał odcinka oglądać. O, Goat Simulator. Play. To gdzie zaczynamy? Hmm? Dobra, w mieście, jak już chcesz. Jupi. Jo, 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 jo. Kudu. No ej. I zdechła mi koza. No super. Teraz giń. O kurde. <laughs>
Tato, ty ty gdzie? Jaką czerwoną kozę?
Bum, bum, bum. Co to jest? O, wiatrak!
Tato, to jest dopiero Lego Technic, tato.
Ty, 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 ty. W ogóle ja lewituję. Nie idę po tym. <laughs> Nie wiem, czy to widać.
To jest nie odleciała.
Ty, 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 ty.
Gdzie to jest teraz?
Aj, bum.
Tu nie dotknął. Nie.
Kozę to musiało boleć. Wiem, że strasznie laguje.
Najlepszy Lego Technic.
Tu, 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 tu.
Sprzęt jak pieron.
Idziemy.
Wchopsaliśmy tu. Może zmienię się w super kozę. Albo króla koz. Że wtedy mam tą maskę. Można robić takie rzeczy. Jo. Ale zdecydowanie wolę być tym wielkim czymś.
Żyrafa.
Żyrafa, jupi. To się gapisz.
Daj język.
Juuu. Skopa. O kurde. O nie. Jakby to wybuchło.
Przepraszam.
<laughs> Nie ma języka. Dobra, bateria mi nie zdechnie. Teraz. No umieśniona koza to rozwali, a żyrafa nie ma szans, to za gówno. Patrz. Je. O fuck. <laughs> Mm. Zamknij się jeszcze. Tam jest ten wieloryb. Coś pływać nie potrafi. No, wskakuj tu. No. Tu, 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 tu. Co to mamy za... Jep. To jest dopiero koza. King Norm... Co? Knocking Normal. Idę do sklepu. Ej, no dajcie mi to mi. Teraz to mnie wkurzyli.
Ej, idź do nic.
Wiem, że tam są żółwie. Nie musisz mi... Nie no, walić tego gołta. Walić gołt. Coś się zrąbało z gołtem, więc... Won. Dzisiaj będzie FNAF.
New game.
Znowu się stało.
Tam pisało Grand Theft Auto.
Ale niedługo będę miał nowego tableta oczywiście.
<laughs> Dobra, zamknij ryj. Zamknij się, ty też głupi fangaju i ty też. No to gdzie? No. Tu są te głupie pały, którą trzeba świecić po ryju, żeby wiedzieli, że tu jesteśmy. To jest ta głupia marionetka, która jest chuda. Pewnie dziecko z Afryki. O, tego mam na tapecie pięknego. Tego tu niebieskiego pana. A on naprawdę jest fioletowy, ale walić to. Jej! Gówno. Gówno, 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 gówno. <laughs> Wiem, że to trochę wkurzające, ale nie. Musisz się odzywać? Nie. Ej, ja w ogóle te wenty... O, fuck, pozytywka. Albo i nie. Pozytywka? Nie. Siema. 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 Nara. Pim, pim, pararara, pim, pum, pararara, bum. Pam, pim, puru. Masz tu w ryj światełkie moje. A tu też jest Roxy. A tu jest głupi mangu. Tada. O. Gówno. Nie, nie działa Titek, co za gówno. A w jedynce działa i w trójce. W jedynka i w trójka to są najlepsze wersje, bo tam można titać. Te wersje są najlepsze. Te dwie. Druga! Pozytywka! A wy macie pory światło. Ryjem światło żryjcie. Eee! Ej. Ej, albo zostawimy, może nam marionetka wyskoczy. Będzie fajnie, nie? Straszniejszy odcinek. No, ja chcę, żeby wyskoczyła, więc spadaj z łapami.
I co to było?
A może Bonnie? A może Chica?
Ej, ja się zaczynam bać, a ja się FNAFów nie boję. Widać endoszkieleta? Nie. Nie ma endoszkieleta jeszcze. O, będzie widać może endoszkieleta. Widać?
No, wiesz, musisz robić tak. Ciągle. Robić tak.
No i coś jest blisko. O, endoszkielet! Tu widać jego żebro. Tam w rogu. I boję się. O, siema. Ale widać endoszkieleta. Też czuję, że się zesram. A nie.
Coś.
Eee, zwykłe Freddy. Ej, a dlaczego tak ty tłuste gówno nie chce wrócić do pudełka? Dziecko z Afryki normalnie. Coś żarcie. Bal się. Nie macie. Aha, frajer. Wyjdź. No ale tu jest endoszkielet, no. O, siema. Siema. Widzisz? Widzisz? Tu endoszkielet.
A widzowie też chyba widzą.
Nie wiem, czy widzicie tutaj między tą skrzynką a tym tu gównem, tam jest endoszkielet. Ja jestem hardcorem, więc się nie bójcie, ja jestem koksem w tą grę. Dla mnie to jest łatwizna, nie wiem co koledzy z tym mają, że płaczą jak im kurde tu pojawi się Freddy.
A ja widzę endoszkieleta. I piąta. Widzę endoszkielet i piątą godzinę oraz pierwszą noc. Pip. O nie. No co tak się uśmiechacie, no. Spadaj. Jak sobie nie pójdziesz, to dostaniesz w ryj latarką, wiesz? On może tu wejść, tu się schyli obok tego wiatraka i będzie mnie straszył, ale na razie do tego nie nastąpi i za chwilę będzie... O tak. Gówno. Nie, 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 nie. Jej! Żyję, ja żyję! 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 A! Endoszkielet! Uuu. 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 O, szósta. Dlatego mi tak zlagowało. Nie klaskaj. Brawa se sam mogę dodać. Czekaj, czekaj. Nie, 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 nie. To w tym odcinku to by było na tyle.